Kick back, whip around and spin, and then we jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, into the weekend wind. Ninja, ninja, come on, come on, come on, into the weekend wind. Kick back, whip around and spin.
Siema, dzisiaj kolejna teoria. Zapraszam. Administrator, czyli tajemnicza postać, o której nikt nic nie wie. No i teraz pytanie, kim on w ogóle jest? Mogliśmy się dowiedzieć w odcinkach, że administrator, jedyny z całej administracji, znał Jaya. No i tutaj się kończy to, co możemy wiedzieć na temat administratora. Jednakże wejdźmy teraz z moją teorią. Moim zdaniem listonosz z Ninjago jest administratorem. Jednakże wiem, brzmi to dziwnie, zwykły człowieczek, dajcie mi wyjaśnić. Listonosz dostarczał listy, co oznacza, że wiedział wszystko na temat mieszkańców Ninjago. Co ciekawe, w jednym odcinku możemy się również dowiedzieć, że listonosz mógł podróżować między krainami i tam również dostarczał listy. No i teraz podsumujmy wszystko. Zna Jaya z całej administracji, może podróżować między krainami i dostarcza tam listy, co oznacza, że wie wszystko o każdym możliwym mieszkańcu każdej możliwej krainy. Co myślicie na ten temat? Czy listonosz może być administratorem? Napiszcie swoją opinię na dole w komentarzu. A tymczasem ja znikam. Siema!